Na dzisiejszych zajęciach uczymy się porównywać ułamki zwykłe i najłatwiej się porównuje ułamki zwykłe takie, które mają taki sam mianownik, czyli na przykład dwie ósme i trzy ósme. Widać, że jeżeli coś jest podzielone na osiem równych części, na przykład pizza, to dwie części to z pewnością mniej niż trzy części. Tak? Czyli ten ułamek jest mniejszy od tego. Teraz mamy ułamki o jednakowych licznikach. Tutaj jedynka i tutaj jedynka. Gdybyśmy mieli taką możliwość, że dzielimy czekoladę na dwie części, albo dzielimy czekoladę na trzy części i jedna z tych części przypada nam w udziale, to którą czekoladę byście wybrali? No pewnie tą, w której jest większy kawałek, czyli ten jest większy kawałek, prawda? Czyli ta liczba jedna druga jest większa od jednej trzeciej. Wyobraźcie sobie teraz, że wykopaliście skarb. Nasza klasa, która liczy cztery osoby, poszła i wykopała ten skarb. Niestety nie byliśmy sami, byliśmy w grupie. I powiedzcie mi, czy będzie dla nas korzystniej, dla klasy czwartej, jeżeli ta nasza grupa będzie liczyła dziesięć osób czy piętnaście osób? No lepiej by było, gdyby liczyła dziesięć osób, dlatego że wtedy większa część łupu trafia do nas. Czyli tak, im mniej osób do podziału, tym większy jest ten ułamek. Istnieje jeszcze jedna metoda porównywania ułamków, tak zwana metoda na krzyż. Musimy tutaj, jadąc od dołu, wykonać taki iloczyn pięć razy trzy i tutaj jadąc od dołu wykonać taki iloczyn siedem razy dwa. Tak? Te strzałki nam są niepotrzebne. I teraz zastanawiam się, co jest większe. pięć razy trzy to piętnaście, czy siedem razy dwa czternaście? No większa jest piętnastka, więc ten ułamek jest też większy. I ta metoda, metoda na krzyż, będzie działała przy każdych ułamkach, ale w niektórych, w których będziemy mieć dosyć duże te liczby, będzie niewygodna do zrobienia. No spróbujmy jeszcze jeden taką metodą, na przykład cztery dziewiąte i pięć jedenastych. Jak to porównać? No znowu, stosując tą metodę na krzyż, mamy dziewięć razy pięć, czterdzieści pięć, jedenaście razy cztery, czterdzieści cztery. Widzimy wyraźnie, że ta liczba jest mniejsza od tej liczby.